W czterdziestym pierwszym odcinku kariery reprezentacją Polski zagramy z Rumunią w ramach drugiej kolejki kwalifikacji do Mistrzostw Świata dwa tysiące trzydzieści. Tak prezentuje się nasz skład. Przypominam informację, jedną z ważniejszych z poprzedniego odcinka poza wygranią z Gruzją cztery do dwóch, że Holandia zremisowała z Luksemburgiem. Jakim wynikiem nie wiem, no bo niestety nie możemy na tym modzie podejrzeć grupy w kwalifikacjach do Mistrzostw Świata. Jak tutaj widzicie, klikam, no i przerzuca nas automatycznie do Ekstraklasy. Jeżeli odcinek Ci się spodoba, bądź jeżeli podoba Ci się cała seria, to zostaw łapę w górę i jednocześnie przypominam, że odcinki na tym kanale b-, pojawiają się codziennie, więc warto zasubskrybować kanał. A teraz przechodzimy do spotkania. Pierwsze spotkanie tych kwalifikacji na Stadionie Narodowym. Polska mierzy się z Rumunią, która w poprzedniej kolejce pauzowała i dla niej jest to pierwsze spotkanie tych eliminacji. Dla nas drugie, pierwsze udało się wygrać z mniejszymi bądź większymi problemami z Gruzją cztery do dwóch. Jak będzie tym razem? Miejmy nadzieję, że podobnie. Skład gospodarzy, czyli reprezentacji Polski, w bramce niezmiennie Zieliński, obrona Karbownik, Piątkowski, Walukiewicz, Cash. Mamy tutaj zmianę, Piątkowski wszedł za Bednarka, linia pomocy Szymański, Moder, Żurkowski w środku i Kamiński na prawej, przed y, nimi Kozłowski. No i na ataku Aleksander Buksa, czyli poza tą jedną zmianą, gdzie w miejsce Bednarka wszedł Piątkowski, nie za bardzo nam się tutaj coś zmieniło. Z Rumunią jeszcze nie mieliśmy przyjemności mierzyć się w naszej serii, ale jest to drużyna, o której często mówi się, że potencjał kadrowy ma w miarę podobny do naszej reprezentacji, jednak to my częściej kwalifikowaliśmy się na wielki e, piłkarski turniej niż nasi dzisiejsi, dzisiejsi rywale. E, ich skład w bramce Radu, obronie Szerban, Dragushin, Paskanu i Negru. Przed nimi w środku pola Cicaldu, Olaru oraz Baluta. No i na ataku od lewej dziesiątką Popescu, Stojca na środku i Man na prawej. Oczywiście liczymy, że ta nasza skuteczność w defensywie w tym spotkaniu w meczu, w porównaniu z meczem z Gruzją ulegnie poprawie, a nasza skuteczność w ofensywie zostanie utrzymana. Dragushin rozpoczynają goście. Szerban, Stojca, Cicaldu, tu już na skrzydło do Popescu. Uwaga, blisko niego Matty Cash. Na szczęście w ostatnim momencie udaje mu się odebrać piłkę. No i Żurkowski, no może teraz uda się wyprowadzić skuteczną kontrę. Jakub Moder do Karbownika. Michał Karbownik, odegranie do Modera. Ten próbował od razu do Żurkowskiego, jednakże zablokowana ta próba, ale tutaj jeszcze Żurkowski dostaje piłkę.
Jednak wcześniej to nie był Żurkowski, a Aleksander Buksa, no ale to jest najmniej ważne w tym momencie. Najważniejsze jest to, że w trzydziestej pierwszej minucie Polacy wychodzą na prowadzenie w meczu z Rumunią i w zasadzie to jest najgroźniejsza e, sytuacja tego spotkania dopiero w trzydziestej minucie. E, no ale Żurkowski dostał tak dobrą okazję, że nie mógł się pomylić. No i Radu został pokonany. Miejmy nadzieję, że nie po raz ostatni w tym spotkaniu. Polska jeden, Rumunia zero. Od środka rozpoczynają goście. Baluta. Tutaj już niedokładne podanie do Kamińskiego. No teraz jesteśmy w lepszej pozycji. Być może te spotkanie nam się bardziej otworzy. Rumunowie będą musieli e, tutaj walczyć o wyrównanie. My będziemy mogli wykorzystać ich ewentualne e, błędy, dziury w defensywie. Może jak teraz, uwaga! E, Dragushin blokuje. Ale będzie jeszcze rzut rożny dla reprezentacji Polski. Szymański tutaj na Piątkowskiego. Może ktoś to przejmie dokładnie. Tak też się stało. Aleksander Buksa z drugą bramką w tych kwalifikacjach i z drugą bramką ogólnie w tym spotkaniu dla biało-czerwonych. Prowadzimy w trzydziestej siódmej minucie z Rumunią. Zobaczmy powtórkę. Dośrodkowanie Piątkowski. Można tak powiedzieć, że zgrał do Aleksandra Buksa, ale wydaje mi się, że to po prostu było nieudane uderzenie na bramkę Radu, który minął się z tą piłką. Nie zrobił tego, Aleksander Buksa przejął ją i skierował do w zasadzie pustej bramki. No i mamy prowadzenie już w miarę pewne dwa do zera. No ale zobaczmy, no nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca. No jeszcze bardzo dużo meczu przed nami. Cicaldu, Popescu. Wiemy, że Popescu na e, tutaj lewej stronie, czy, czy, czy Many na prawej, to będą ciężcy rywale dla naszych bocznych obrońców. Cash utrzymuje się przy piłce. Dalekie wybicie, no ale no niestety Negru przyjmuje. Żurkowski musi się cofać. No bardzo dużo miejsca mają tutaj Rumunowie. Wysoko grają reprezentanci, Pol- reprezentanci Polski. Stoica. Piątkowski nie udało się przejąć Popescu. Świetnie utrzymuje się po naszym polu karnym. Ale Man ostatecznie pod naporem Jakuba Modera pomylił się przy tym uderzeniu. No była to groźna sytuacja Rumunów na koniec tej pierwszej połowy. Na nasze szczęście nieskuteczna. No i do przerwy prowadzimy dwa do zera. Rozpoczynamy drugą część spotkania Polska-Rumunia. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach Polacy prowadzą dwa do zera po bramkach Żurkowskiego i Aleksandra Buksy. Miejmy nadzieję, że druga połowa również będzie tak owocna dla biało-czerwonych jak ta pierwsza. Piątkowski, chociaż tutaj <laughs> złe podanie. No nie najlepiej Piątkowski wchodzi w te spotkanie. I uwaga, Niebezpieczna akcja Rumunów, uwaga, Stoica, Stoica, e, świetnie to zrobił, świetnie przejął piłkę, świetnie wyprzedził naszych defensorów i niestety troszeczkę wykrakałem, mówiąc o tej owocnej drugiej połowie, no bo w zasadzie na jej początku tracimy bramkę kontaktową. Stoica na jeden do dwóch, zobaczmy to jeszcze raz, Piątkowski, ewidentnie, ewidentny błąd. Świetnie się zachował napastnik rumuński, potężne uderzenie pod poprzeczkę, no Zieliński nie miał praktycznie żadnych szans, żeby to obronić. No i niestety nasza przewaga się skurczyła do zaledwie jednej bramki. Piłka wylądowała na aucie, ale to Rumunowie cały czas będą konstruować akcję. Cicaldu. Ale świetnie Żurkowski wyczuł intencje rumuńskiego zawodnika. No i przejął w odpowiednim momencie tą groźnie zapowiadającą się akcję. Szymon Żurkowski, zgranie na skrzydło do Karbownika. Karbownik miał delikatne problemy z opanowaniem tej piłki. Szymański faulowany przez Balutę w polu karnym. Będziemy mieć w sześćdziesiątej trzeciej minucie rzut karny dla reprezentacji Polski. Zaraz zobaczymy, kto do tej jedenastki podejdzie. No ewidentny faul kapitana reprezentacji Rumunii. Zbyt, zbyt mocne wejście, zagranie ciałem względem Sebastiana Szymańskiego. No i do jedenastki podchodzi Jakub Moder. Jakub Moder czy Radu? Ajajajajaj, no niestety, niestety Radu obronił tą jedenastkę i to będzie bardzo duży impuls dla gości, mówiąc o tym, że panowie, weszliśmy bardzo dobrze w tą drugą połowę, strzeliliśmy bramkę, mamy obroniony rzut karny, możemy z tymi Polakami albo zremisować, albo nawet wygrać. No ale mamy jeszcze rzut rożny. Pamiętamy, w pierwszej połowie po takim rzucie rożnym udało nam się strzelić bramkę, może tym razem będzie podobnie, aj no, no niestety Buksa zgrał piłkę w kierunku bramki Radu, niestety Kozłowski nie zdążył dopaść do tej piłki i ją skierować w światło bramki. Kozłowski. Ależ tutaj świetnie zauważył Matiego Kesha. Mati Cash jest już w polu karnym, aj za, za długo holował tę piłkę nasz boczny obrońca. No teraz trzeba wracać na pozycję. Piątkowski wygrywał pojedynek główkowy, ale zgrał wprost pod nogi Cicaldu. No i zobaczymy, Piątkowski, wiemy, że on jest szybki, że powinien do tego dobiec, ale tutaj kolejny błąd w defensywie. Orlian, Orlian, uwaga, Many Zieliński broni. Chyba broni, chyba to on sparował tą piłkę na, na słupek. No ale naprawdę groźnie robi się nam w tej drugiej połowie, jak ta pierwsza e, mogła powodować to, że niektórzy być może mogli zasnąć przed telewizorami czy na stadionie, no to ta druga połowa obfituje w wielką ilość emocji. Zobaczmy, bo Rumunowie są coraz bliżej tego, aby strzelić bramkę wyrównującą dwa do dwóch. No niestety, praktycznie bliźniacza sytuacja E, z tej okazji, gdzie straciliśmy bramkę na dwa do jednego. Realizator pokazuje Piątkowskiego i rzeczywiście on chyba w tych, przy tych dwóch straconych dla nas bramek miał kluczowy udział. No zbyt dużo miejsca to jest zostawione. Nie udało się odebrać piłki za pierwszym razem. Zieliński znowu wymanewrowany w podobny sposób. Znowu uderzenie pod poprzeczkę. No i Popescu strzela bramkę wyrównującą. Buksa utrzymuje się przy piłce. Moder, Kowalczyk. Tutaj już do Buksy. Zobaczymy, jak to się zakończy. Kamiński. Polacy, no, którzy liczyli na te trzy punkty, szczególnie po pierwszej połowie, starają się teraz stworzyć jakąś groźną sytuację. Bednarek przyjmuje piłkę, wszedł za Piątkowskiego, który no nie poradził sobie ewidentnie w tym spotkaniu. Starzyński e, tutaj do Kamińskiego, no i teraz Olek, Olek, Buksa, tak jest, tak jest, trzy do dwóch, nie ma spalonego, nie ma mowy o jakimś e, tam przewinieniu czy złamanie linii offside'u. Aleksander Buksa z drugą bramką w tym spotkaniu, niezmiernie ważną, bo w tym momencie Polacy znowu mają trzy punkty, które mieli przez lwią część całego spotkania. Dużo nam nie wychodziło, e, szczególnie ta druga połowa nie była dla nas dobra, zmarnowaliśmy rzut karny, no ale najważniejsze jest to, że nie zmarnowaliśmy okazji, e, w której znalazł się nasz napastnik Aleksander Buksa. Uderzył zresztą prawą nogą, czyli tą nogą, którą, która nie jest jego wiodącą. No i miejmy nadzieję, że tym, as- tym aspektem zakończyliśmy to spotkanie. Trzy minuty sędzia doliczył do regulaminowego czasu gry. Czy Rumunowie, czy Rumunów będzie stać na to, aby jeszcze mm, tutaj strzelić bramkę, która dałaby im remis? Zobaczmy, Popescu urywa się, Bednarek nie zdołał go dogonić. Uwaga! Bednarek wybija, tam nie był, tam był wcześniej ktoś inny, nie Bednarek oczywiście. No ale to jest najmniej ważne. trzy do dwóch Polacy ostatecznie wygrywają i inkasują kolejne trzy punkty w tej kampanii eliminacyjnej. Najpierw z Gruzją cztery do dwóch, teraz z Rumunią cztery do dwóch. Także na pewno musimy się cieszyć z tych już w sumie sześciu punktów, no ale musimy wyciągnąć wnioski, szczególnie w kontekście defensywy. No i niestety nie mogę wam pokazać tabeli po drugiej kolejce, no bo nie mam do niej podglądu, więc jeżeli chcecie ją zobaczyć, to musicie e, koniecznie wyczekiwać jutrzejszego odcinka, który będzie już o szóstej piętnaście. Także jeżeli tutaj mamy jakiś ranek ptaszków, no to zachęcam gorąco do oglądania. Tymczasem ja dziękuję wam za uwagę, słyszymy się już jutro. Do zobaczenia, cześć i pa.